dwudziestego czwartego czerwca odbyła się trzynasta sesja Rady Powiatu Świebodzińskiego, pełna ważnych decyzji, debat i interpelacji. Radni dyskutowali o inwestycjach, stanie finansów powiatu, a także o wyzwaniach społecznych i edukacyjnych. Podjęto kluczowe uchwały, a zarząd otrzymał jednogłośne wotum zaufania.
No to jest najważniejsze tak naprawdę głosowanie w ciągu roku, bo na jednej sesji radni kwitują pracę nad budżetem, który przecież sami uchwalają, a ja na czele zarządu muszę to realizować razem ze współpracownikami na każdym szczeblu powiatowym, także uzyskaliśmy absolutorium za gospodarkę finansową. Natomiast wotum zaufania ono jest jakby szerszym takim głosowaniem, dotyczy całości spraw zarządzania powiatem. No i, no i trzeba się tylko cieszyć z tego powodu, tym bardziej, że zostało przyznane jednogłośnie. Ubiegły rok, no to był rok wyborczy. W każdej strukturze to się wiąże z emocjami, z rywalizacją, z artykułowaniem swoich pomysłów, programów. No, byliśmy mocno podzieleni i do dzisiaj przecież tutaj ludzie mają różne poglądy na tą dużą politykę. Każdy ma jakiś swój światopogląd, jakieś wartości, które wyznaje, ale jest, są takie momenty, że udaje się jednak podejmować sprawy, które są ważne dla wszystkich i, i wokół których się jednoczymy. No i dzisiejsze głosowania świadczą o tym, że polityka, którą prowadziliśmy, bardzo odważna, polityka nastawiona na inwestycje i, i wzmacnianie też tego potencjału społecznego w naszym powiecie, no, jest przez radnych pozytywnie oceniana. Bardzo dobry rok mijający. Dużo inwestycji, bo to jest ponad dwadzieścia procent budżetu na te, na te zadania, głównie drogowe, ale także w oświacie, w, w domach pomocy społecznej różne przedsięwzięcia realizowaliśmy, trzydzieści osiem milionów złotych, z czego tak naprawdę dziesięć milionów złotych to były nasze środki, ponad dwadzieścia siedem milionów to pieniądze dotacyjne pozyskane z zewnątrz. Także generalnie tak robiliśmy inwestycje za mniej więcej dwadzieścia siedem procent ich wartości. Cała reszta to pieniądze zewnętrzne. Gdyby nie odważna polityka, gdyby nie kadra, którą mamy w starostwie, odwaga, determinacja, czasami ryzyko, to w odpowiednim momencie nie bylibyśmy przygotowani na różne działania, bo szanse na te środki zewnętrzne pojawiały się w poprze-, przy poprzednim układzie rządzącym, pojawiają się również przy tym. My zamierzamy z tego korzystać. I myślę, że efekty no, widać w naszych miejscowościach.
Pani skarbnik i pan starosta przedstawili obraz realizacji budżetu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Chcielibyśmy, żeby w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i kolejnych również można było pozyskać tak wiele środków na dalsze zadania. Dosyć pozytywnie radni ocenili działania wspierające organizacje pozarządowe, działania związane z profilaktyką zdrowia, szczególnie realizowanych tych zadań przez organizacje pozarządowe. Myślę, że w roku dwa tysiące dwudziestym piątym będziemy, co już zaczęliśmy, realizować zadania zdrowotne w większej mierze, ponieważ ostatnie takie dyskusje na Komisji Edukacji, Sportu i Spraw Społecznych wskazywały na to, że powiat świebodziński to społeczeństwo starzejące się i jest większa liczba mieszkańców w wieku średnim i dojrzałym niż tego młodszego pokolenia, co znaczy, że trzeba będzie więcej środków przeznaczyć na tą opiekę dla osób starszych. Takim ciekawym pomysłem była realizacja czy zwiększenie środków na sport szkolny. Sport szkolny, zwykły sport szkolny, żeby jak najwięcej uczniów mogło się zaangażować, uczestniczyć w zajęciach sportowych, bo sport to przecież zdrowie. No, dużo rozmawialiśmy również o kwestiach społecznych, bo realizujemy aż pięć programów związanych z polityką społeczną. Bardzo trudnym takim tematem są rodziny zastępcze i pogotowia opiekuńcze, bo też te rodziny się starzeją, rodzice, czyli opiekunowie niedługo będą przechodzili na emerytury i poszukujemy nowych, chętnych rodzin do zaopiekowania się dziećmi, które są w trudnej takiej sytuacji, no bo jest to nasz problem taki społeczny. Także ja się cieszę, że tak zgodnie radni zagłosowali, bo szesnastu obecnych radnych zagłosowało za udzieleniem absolutorium dla całego zarządu. Pomimo różnic, bo różnimy się bardzo, często na komisjach i na sesjach odbywają się bardzo burzliwe dyskusje, ale dzisiaj radni pokazali, że jednak potrafimy współpracować i cieszę się, że mogę taką radą kierować, taką zgodną.
Sesja zakończyła się pytaniem o dostępność terenu wokół pałacu w Przełazach. Choć obecne stanowisko spółki zarządzającej jest negatywne, zarząd powiatu zapowiada dalsze działania w tej sprawie. Sesja pokazała, jak wiele wyzwań, ale też możliwości stoi przed powiatem świebodzińskim w najbliższych miesiącach.